Hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Bardzo szybki, bardzo krótki filmik. Słuchajcie, wczoraj widziałam skrót short jednej dziewczyny, która tutaj cały czas, o której Wam powiedziałam, że ona zostawiła swoją pracę. To jest oczywiście jej sprawa, jej wola, ogólnie taki miała od Pana Boga, usłyszała, że ma tak zrobić, więc tak zrobiła. Ale miała 3 października wizję, czyli ten sen, który też ja miałam, który Wam jakby opowiadałam. Ja ostatnio miałam Wam o tym powiedzieć, ale nie wiem, czy może mówiłam, ale teraz Wam powiem jeszcze raz, przypominając o tym, że teraz rozumiem jeszcze bardziej, teraz bardziej rozumiem, o co chodzi w tym śnie, że śniło mi się po prostu to, że stałam w moim miejscu, gdzie kiedyś mieszkałam. Czyli zawsze mi się śnie ogólnie przeważnie zauważyłam w miejscu, w którym mieszkałam, kiedy byłam mała, kiedy po prostu tam się wychowałam. I kiedy stałam po prostu na dworzu, ja widziałam, jak pocisk leciał i wiedziałam, że to była po prostu bomba, bo widziałam taki grzyb atomowy. I wiedziałam, że zaraz do mnie dojdzie, więc musiałam się położyć. Położyłam się, powiedziałam: Panie Boże, zabierz moją duszę. Ja się położyłam i ten cały, jakby ten, wiecie, ta bomba, która była bardzo blisko, bo to było bardzo blisko widoczne, więc musiałam, z pewnością by mnie dotknęła, ale jakoś tak było, że mnie nie dotknęła, tylko taki wiatr po prostu mnie jakby, po prostu taki wiatr mnie, no tylko wstałam i tak jakby się tylko tak patrzę, nic, jakby tylko taki lekki po prostu był podmuch. I słuchajcie, ja wiem, że to dotyczy tego, że bomba będzie nuklearna, będzie wojna światowa trzecia, o tym już wszyscy wiedzą i o tym wiemy, naprawdę my też o tym wiemy, ale ona miała ten sam sen i ja też właśnie w tym śnie miałam takie coś, jeszcze dokończę, miałam, że był samochód, mój mąż otwierał samochód, tylne drzwi, że pakowaliśmy się właśnie, ja wam mówię, o tym mówiła na pewno, że pakowaliśmy się właśnie do bagażnika. Moja córka w tym czasie była w domu mojej mamy, tam gdzie wcześniej ja mieszkałam, więc ona tam sobie siedziała, malowała. Ja po tym podmuchu, który był, po nią po prostu poszłam i ją zabrałam. Czyli po prostu wierzę w to bardzo, że to jest czas, że kiedy będzie bomba, nas tu nie będzie, bo to mnie fizycznie w ogóle nie dotknęło. Jakby no był ten podmuch, ale jakby ona też to fajnie powiedziała, to, że miała taką właśnie wizję, że zbliżała się jakby taka wielka kula ognia, tak jakby wielkie słońce i naraz właśnie było mnóstwo ludzi, którzy właśnie gdzieś się pakowali w jakieś tam koło samochodów i coś takiego. Zresztą to docenię, bo to jest krótki bardzo filmik, to jest taki bardzo krótki, taki naprawdę krótki właśnie short, więc powiem Wam, że to jest naprawdę to, co ona powiedziała, dla mnie to jest potwierdzeniem tego, co ja miałam kilka miesięcy temu, może z miesiąc, bądź półtora miesiąca temu, co miałam ten sen. Ja widzicie, ja mam zawsze po prostu sny, nie mam wizji, ja mam zawsze sny. Dzisiaj miałam kolejny sen, który Wam też powiem, więc wiem, że nuklearna wojna będzie, my to zobaczymy, ale w tym czasie też pójdziemy.
Więc ja w ogóle się w tym śnie w ogóle, słuchajcie, nie bałam. Ja się tylko po prostu położyłam, powiedziałam: Boże, zabierz moją duszę, bo wiedziałam, co się dzieje. I ona też o tym mówi, że ludzie krzyczeli do niej, że uciekaj, uciekaj. Ona wiedziała, że tak to nic w ogóle nie da, więc ja też nie uciekałam, tylko po prostu położyłam się, jakby pokornie, że tak powiem, położyłam się, bo wiedziałam, że coś takiego się może wydarzyć, takiego coś się wydarzy. Więc ona mówi to samo, że po prostu miała to samo, ludzie tak samo ją napierali, ona nie odeszła nigdzie, tylko wiedziała, że dostała takie od Boga słowo, że żaden włos z twojej głowy nie spadnie. Więc uwierzcie mi, naprawdę, ja mam w tym naprawdę mega duży pokój w tych rzeczach, jeżeli chodzi o to. W ogóle się tego nie boję. Wiem, w jakim jestem miejscu, wiem, jestem dzieckiem Bożym i wiem, że będzie pochwycenie i to nie będzie w ogóle dotyczyło. Więc chciałam wam o tym powiedzieć, że fajnie jest naprawdę, że zobaczcie, ludzie potwierdzają to, a ja, ona, to był, słuchajcie, mój pierwszy sen, który taki miałam. Bo nigdy mi się nie śniły jakieś takie złe rzeczy, zawsze mi się śniło pochwycenie, że Pan na mnie czeka, że jako Pan młody, że tutaj jakieś obrączki, nie obrączki. A teraz częściej mam takich snów właśnie więcej, które pokazują, co będzie działo się potem, że będzie to właśnie te zombie, że będą te choróbska, że będą plajtowały. Ostatnio też mi się właśnie śniło, chyba tego nie mówiłam Wam, że jakiś zakład odzieżowy, bardziej nie odzieżowy, tylko zakład z butami się zamknął. Że duży zakład się z butami zamknął, który produkuje właśnie buty, nie odzież, tylko obuwie. Nie wiem, czy Wam o tym mówiłam, czy nie. Ja już teraz nawet tego, słuchajcie, nie zapisuję po prostu, bo już po prostu tego nie zapisuję, bo ja tylko zawsze to nagrywam na kanale, wtedy wiem, że coś było, jak Pan Bóg ma dla mnie to coś ważnego do przypomnienia, wtedy mi to wiadomo przypomina. A dzisiaj śniło mi się kolejna plajta kolejnego jakiegoś tam, że tak powiem, sklepu, znanej jakiejś marki bardzo dużej, ale o tym nagram oddzielny filmik, bo to muszę sobie wszystko ułożyć w głowie, to dzisiaj miałam ten sen. Wiem po prostu, że Bóg pokazuje, co będzie tam się działo i ja się czuję w tym bardzo spokojna. Nie mam to, że się boję w tych snach i w ogóle, po prostu wiem, że to będzie bardzo złe na pewno, bo to jest takie jakby, no wiecie, to człowiek jakby to zawsze tylko jakby w filmach, a teraz to się w ogóle dzieje i dalej to musi przeżywać. Dzisiaj to sobie akurat oglądałam na temat film takiego kolesia, że dwie osoby sobie nagrały, jak w tornado było teraz w USA, ta Helena cała i po prostu ludzie schodzili w dół i to było tylko sekunda, zeszli, tylko było od razu alarm, że wiecie, to po prostu, że już się dzieje, że huragan idzie i schodzili w dół po prostu, a potem wychodzili i normalnie drzwi wywalone, wszystko, a ja mówię tylko, i widzicie, ja zawsze z tego szukam pozytywów, a ludzie, że już są totalnie rozpaczeni, że już wszystko jest, wiecie, no naprawdę zniszczone, a ja mówię, tak sobie pomyślałam, Ale to tylko drzwi wyszły. Dalej dom stoi. Dalej wszystko można odbudować. Zawsze można wszystko, słuchajcie, odbudować. Czy to byłoby w fizycznych sprawach, wszystko można odbudować. Czy by to było w psychicznych, wszystko można odbudować. Jakieś kłótnie z rodziną, cokolwiek, zawsze można odbudować. Zawsze mamy czas, dopóki tu jeszcze żyjemy. Więc dopóki tu żyjemy, mamy czas odbudowania, zaangażowania się, mamy życie, mamy umysł, w którym po prostu funkcjonuje, mamy ręce, mamy nogi, możemy dalej cały czas, słuchajcie, działać. Więc działajmy, nie poddawajmy się. Dopóki tu jeszcze jesteśmy, możemy modlić się o ludzi. Ja się teraz modlę o dom dziecka cały czas tu w moim miejscu, cały czas Bóg mi pokazuje, że mam się o nich naprawdę modlić. Próbuję coś w tym względzie zrobić, że jak to zrobić, czy mam się tylko modlić, nie wiem, czy Bóg coś dał mi takie potwierdzenie, co mam po prostu zrobić. I wiem, że po prostu Bóg, ten dom dziecka tutaj, w którym mieszkam, ma dla nich plan i modlę się, że Bóg ich dotknął, żeby ich zbawił, żeby oni się jeszcze czegoś o Bogu dowiedzieli, żebym ja miała odwagę tam pójść, żebym ja jakiśkolwiek mogła sposób, wiecie, no ciężko tutaj, wiecie, my wiemy co i jak, możemy wyjść na ulicę, mówić o tym prosto z mostu, że jest pochwycenie blisko, ale są jakieś zasady, które są w tym świecie, których niestety nie możemy zrobić i to jest ten taki duży głowa mała, żeby po prostu iść do takiego domu dziecka, powiedzieć, przynawróćcie się, bo pochwycenie będzie blisko, oni nas nie posłuchają. Musimy inny sposób znaleźć, który po prostu będzie nas mógł tak zrobić, byśmy tam weszli, jak te listy takie, w sensie takim pozytywnym to mówię, żebyśmy po prostu mogli szukać tych takich, oszukiwać ten świat po prostu, w takim dobrym tego słowa znaczeniu, żebyśmy naprawdę mogli znaleźć sposób, żeby oni mogli słuchać, a najwięcej co lubią dzieci? Miłość. Ja już, słuchajcie, kiedyś byłam w domu dziecka i wiem po prostu, że ten dom dziecka, dzieciaki tylko najbardziej potrzebowały przytulania. Przytulania, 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 a w międzyczasie nauka o Panu Bogu, o tych różnych sprawach i wtedy oni wiedzą co i jak. Niektóre dzieci mają naprawdę z tym duży problem, bo są bardzo poranione, ale niektóre po prostu są bardzo mocno łaknące tej miłości. Dlatego poszłam, słuchajcie, jak wiecie o tym wcześniej na studiach. Jest na studiach. Poszłam teraz, słuchajcie, na studia i miałam, jak wam powiedziałam, miałam sen, że spotkam się. Mimo wszystko wiem, że spotkam się z tymi osobami, które tam będą, chociaż przynajmniej raz, że będę w tym grupie siedziała i będę mogła coś tam może zahaczyć, cokolwiek po prostu powiedzieć tym dzieciakom, bo to z pewnością są osoby trochę młodsze niż takie jak ja. Więc coś tam, żeby im zahaczyć, powiedzieć o Panu Bogu i w ogóle. I wiem, że takie spotkanie będzie miało miejsce. Dlatego osoby teraz, które są zawiedzione tym, że nie było pochwycenia, ja mówiłam, że to może być, nie musi być ten czas, dlatego ja się nawet nie nastawiałam. Ale o tym też oczywiście w kolejnym filmiku będzie, bo chcę to właśnie też oczywiście tu bardzo fajnie powiedzieć tak mocno, żeby dalej działać dla Pana Boga, dalej coś robić. To, co masz w sercu, rób to, co masz po prostu w sercu. Masz być znalezionym w swojej służbie. Nie masz być znalezionym, że czekasz i leżysz i tylko normalnie kwiczysz i patrzysz tylko w niebo.
Mamy spojrzeć w niebo, ale spojrzeć też każdego dnia sercem, oczekiwaniem, że Boże przyjdź. Każdego dnia czekam, że Bóg mnie weźmie, ale dalej chcę tworzyć Jego wolę, bo to, co mi daje w moim sercu, by modlić się za te dzieciaki z domu dziecka i to, że poszłam na studia pedagogiczne, oznacza, że po prostu chcę im głosić Ewangelię i wiem, że Bóg mnie tam pośle, że coś w tym względzie zrobi. Także zawsze byłam otwarta bardzo do młodzieży i młodzież też do mnie bardzo ciągnęła. Tak samo jak i właśnie w jakiśkolwiek sposób, nie takie małe dzieci, ale do takich właśnie młodzieży zawsze miałam po prostu, oni mnie, nie wiem czy słuchali, ale po prostu wiem, że ja w tym wieku się nawróciłam i zawsze chciałam głosić im Ewangelię takiej właśnie młodzieży. Także to by było, słuchajcie, na tyle. To by było na teraz, bo to miało być tylko krótkie, a znowu rozgaduję się. Chcę to podzielić na różne filmiki, żebyście wiedzieli właśnie o tym, co tu właśnie do Was mówię. Także to jest, słuchajcie, nie poddajemy się, nie poddajemy się, to jest najgorsze, co może być. Dalej ufamy Panu Bogu, korzystajmy, każdy dzień jest po prostu cudownym dniem, gdzie możesz po prostu do Boga przyjść, Go chwalić, z Nim spędzić czas. A jak teraz z nim spędzasz czas, to co dopiero będzie, jak będziesz spędzał z Nim tam. Więc widzimy się, słuchajcie, w powietrzu. Widzimy się w powietrzu. Już lada dzień, lada chwila. Ale jeszcze cieszmy się dalej z tego, co mamy, co możemy robić tutaj, że jeszcze możemy, wiecie co, naprawdę, im człowiek jest dojrzalszy i widzi, że ten czas się jakoś odzwleka, to ja Panu Bogu coraz bardziej za to dziękuję. Wiecie, co wam powiem, naprawdę, dziękuję, naprawdę za to dziękuję, za to, że mogę tu jeszcze być. I coraz bardziej to mi dochodzi, że jeszcze mam tą możliwość powiedzieć komuś Panu Bogu, że jeszcze jest ten czas, że ktoś może i wiecie co, i to jest właśnie serce Jezusa, że On chce jeszcze, by ktoś się nawrócił. Bo On jeszcze naprawdę chce, by ktoś się naprawdę, słuchajcie, nawrócił do Pana Boga, naprawdę. Że jeszcze te dzieciaki, tak mi szkoda po prostu naprawdę, że one z domu dziecka nie mają tych rodzin, że po prostu one są takie, wiecie, poranione. Jak słysząc o tym, że ktoś po prostu chce popełnić samobójstwo, taka nastolatka i nie ma po prostu, wiecie, radości. Dlaczego tak się zachowuje, że cały czas po prostu, słuchajcie, po prostu jest, no, narkotyki albo coś tam innego, to po prostu totalna katastrofa. Także, no, to by było na tyle. Tak jak będzie nuklearna wojna, to zobaczcie, to się wszystko do tego zbliża. Izrael zaatakuje na bank, Iran to na pewno wiemy o tym, więc te bóle porodowe są mega, bardzo, bardzo, bardzo duże. I z pewnością one po prostu będą. Będą, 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 będą. I to zobaczymy, ale będziemy już mimo wszystko szli tam. I jak mówi Apokalipsa 12 rozdział, że smok będzie chciał nas pożreć, to może będzie chciał zahaczyć nasze stopy, gdy tak słyszałam ostatnio też jakieś, ktoś tam miał widzę coś takiego, że nawet też, że właśnie, nawet to jest trochę biblijne właśnie jakby, bo chciał nas pożreć, czyli pożarcie smoka może być takim właśnie ogniem, gdzie podobno ludzie jak szli właśnie do nieba, widzieli w wizjach czy w snach, że szli do nieba i pod spodem był ogień, czyli to wiecie, paliło się wszystko na dole po prostu. No bo nuklearna bomba nie spali wszystkiego naraz. To będzie na początku tylko 1/3 ludzkości. Więc Ja się tylko modlę, Boże, żeby oni zdążyli po prostu zawołać. Żeby po prostu widzieli, że jak wybuchnie jakaś jedna bomba nuklearna, żeby naprawdę ludzie mogli zawołać. I wiem, że Bóg do tego dopuści w jakimś momencie, w jakimś miejscu, że nuklearnej bomby nigdy chyba nie było, oprócz tej chyba tej Japonia tam chyba z USA, to było kiedyś, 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 to tylko była jedna bomba. A teraz będzie ich więcej. Więc nie poddajemy się, słuchajcie, módlmy się o ludzi innych. Naprawdę nasze modlitwy mają znaczenie. Cały czas mają znaczenie nasze modlitwy, naprawdę. Także oddaję Panu Bogu chwałę za wszystko, co czyni, Panie Jezu. I oddajemy Ci dzięki za to, że Ty, Panie, tu jesteś, że mamy możliwość kolejny dzień, Panie Boże, być przykładem dla naszych dzieci, które nie są same, po prostu dla nas tu wszystkich. I dlatego dziękuję Ci za to, Panie, że mogłam wczoraj ten wykład posłuchać o tych dzieciach. I to jest takie mega, Boże, po prostu, że Ty dajesz nam tu jeszcze szansę wykorzystać nasze talenty, nasze modlitwy, które mogą być wysłuchane o te dzieci, o te inne osoby, by się jeszcze nawróciły. Amen. Powiem Wam też taką rzecz, że tutaj właśnie słuchając tego pierwszego takiego wykładu z tych studiów, no po prostu w Michigan, kiedyś to było widocznie może wykład dawno nagrywane, ale w Michigan, w Stanach, co trzecie dziecko, które nie ma zabawy w domu, to jest potwierdzone naukowo. To nie chcę mówić nic naukowo ogólnie, bo to nie chodzi o to, to chcę mówić o wierze, o Panu Bogu, ale jednak są badania potrzebne po coś, żeby nam pokazać, że dzieci, które nie mają zabawy w domu i które mają cały czas alkohol, papierosy, kłótnie, agresję w domu, co trzecie dziecko na 10 staje się mordercą bądź zabójcą. Więc zdajcie sobie z tego sprawę, jaka to jest bardzo duża sprawa, że dziecko, które nie ma miłości w domu, no bo to się wiadomo jedno z drugim wiąże, nie uczy się, nie spędza czasu z rodziną, z rodzicami, może być właśnie spowodowane tym, że będzie właśnie szedł w tą złą stronę. A najbardziej okres między 5 a 10 rokiem życia powoduje to, że dziecko potrzebuje wtedy w tym momencie najbardziej. I ja to widzę teraz, posłuchajcie, po mojej córce, ona ma 8,5 roku i powiem Wam, że widzę jak po prostu teraz jest taki etap znowu u niej, że dużo maluje, więc wtedy ma swój czas, to skupia się tylko na tym, co robi, wtedy nikt jej nie przeszkadza, na tym maluje, sobie się skupia. A potem idzie, pokazuje, ale mówię Wam, po prostu maluje cudowne rzeczy, bardzo, naprawdę, no ma taki talent, no, po mnie, wiem, bo też to maluję po prostu obrazy, ale ogólnie teraz nie maluję, tylko malowałam jakieś tam obrazy. Powiem Wam, że między 5 a 10 rokiem jest ten czas, gdzie ona właśnie teraz 8,5 roku pyta mnie, mamo, a będzie mieć taką choinkę, albo taką, albo taką, albo to, albo tamto? A ja mówię, nie wiem, zobaczymy, tak, aha, okej. I jak potem zaczyna pytać co chwila cały czas, to to jest ten moment, że ona musi mieć odpowiedź.
Musi być wysłuchana, bo jak teraz nie będzie wysłuchana, to pójdzie do świata i tam ją na pewno wysłuchają. Zwłaszcza tablecik, zwłaszcza jakiś telefon, którego nie ma, ale ogólnie wiadomo, no może i będzie miała, bo wiadomo, tu chodzi o troski, żeby wiedziała, co się dzieje w szkole albo coś, więc to tylko po to. Więc powiem Wam, że tu ograniczenie jakiekolwiek naprawdę staram się robić jak najwięcej się da, ale mimo wszystko wiem, że Bóg po prostu chce, abyśmy my zajęli się własnymi dziećmi, dostaliśmy je w szafarstwie. Więc to jest bardzo ważne. Sorry, że tyle na te od razu Wam mówię, ale no po prostu potem wiem, że zapomnę znając życie, więc wolę to powiedzieć teraz od razu. I wiem, że tutaj dla Was w większości, którzy mnie słuchają, to są też takie pozytywne rzeczy, których zawsze ja nie mogłam nigdzie usłyszeć. Nikt mi o tym nigdy nie powiedział. Może powiedział, ale ja może nie chciałam słuchać, ale zwłaszcza wolałam to słuchać od osób wierzących. Bo po co mi światowa nauka, którą i tak się uczę, ale to wiadomo, to przejdę to. I tak mam swoje zdanie na ten temat, zwłaszcza dlatego tu z Bogiem, dlatego Bóg i tak to mnie jakby w swój sposób już ukształtował w tym względzie. Ale wiele razy czasami potrzebowałam pomocy, co zrobić z dzieckiem, bo mam pierwsze dziecko, które nie wiem, jak się zachować. Bo nie miałam tego w swoim domu, nie byłam tak wychowana, nigdy mi nigdy nie pomógł, nie wysłuchał. Chociaż wiadomo, rodzice starali się tak samo, bo nie mieli też tego w swoim dzieciństwie. Więc ja chcę to zaprzestać, chcę wysłuchać swoje dziecko, chcę się z nią bawić, chcę gdzieś wyjść, chcę coś zrobić, a nie non stop, tylko dziecko będzie bawiło się samo. Więc dlatego o tym Wam mówię, że to jest takie ważne, że jeżeli ktoś Wam o tym nie powiedział nigdy, to posłuchajcie, jak macie oczywiście ochotę i mnie w tym względzie, że wiem, że to jest bardzo ważne. I to, co widzicie, też ona mówiła, ja tylko posłucham, słuchajcie, jeden wykład. Potwierdziło to, co ja całe życie mówiłam, a ludzie mnie nie słuchali. I nie potrzebowałam studiów, by to zrozumieć, jak się zachowywać z dziećmi, jak reagować na te różne sprawy, ale teraz, dla niektórych niedowiarków, czy nawet czasami i w rodzinie, tak samo w innych miejscach, mając papierek dla nich światowy, gdzie dla nas to nie musi być jakiekolwiek znaczenie, oni będą wiedzieli, że dla nich to będzie wow, o, skończyła studia, skończy może studia, to będzie coś znaczyło, że ona po prostu będzie mogła coś powiedzieć na ten temat. Gdzie ja i tak o tym wiedziałam. Ale to potwierdza moje myśli, które miałam wcześniej. Więc to jest też takie piękne, że Bóg już wcześniej kształtuje nas do jakiejś roli, którą mamy zrobić. Więc jak widzisz, coś masz zrobić, nawet pójść na studia, idź. Jak powiedziałam wcześniej, Bóg chce wykorzystać ostatnie minuty, nawet jak tu będziemy. Wykorzystać, byśmy głosili komuś tam na studiach. Może to będzie ostatnie zdanie, może ktoś ma jakiś dylemat, problem, cokolwiek, bo słuchajcie, ludzie naprawdę wchodząc na studia też potrzebują Pana Boga. Potrzebują wszyscy. Tam, gdzie znajdujemy się my, tam, gdzie mamy wpływ na ten świat, w którym jesteśmy, oni naprawdę po prostu będą, słuchajcie, nas mogli posłuchać.
To jest niesamowite, słuchajcie, że Bóg daje te sny, daje potwierdzenia, że naprawdę będziemy to robić. Boże, jak ja jestem, słuchajcie, szczęśliwa. Boże, dziękuję Ci za to, że wykorzystujesz nasz potencjał do tego, że możemy robić to, co Ty chcesz. Boże, jesteś po prostu cudownym, wspaniałym, przepięknym Bogiem. Oddaję Ci chwałę i cześć. Że jesteś takim po prostu Bogiem, który nas uzupełnia w tym wszystkim, że chce, byśmy byli w tym i w tym miejscu. Jezu, dziękuję Ci za to, że Ty masz swój plan i czas, żebyśmy nie byli zdołowani w tym miejscu, jak nawet teraz pochwycenia chwilowo nie będzie. Nawet jak komuś jest bardzo ciężko, Boże, pomóż, abyśmy mogli znaleźć ten cudowny czas łaski Twojej, byśmy z tego skorzystali i widzieli. Oddaję Ci, Boże, chwałę i cześć jeszcze raz, Panie, za to wszystko, co Ty, Boże, robisz. Jesteś wspaniałym po prostu Bogiem cudownym. Alleluja, Jezu. Oddaję Ci, Panie, chwałę i cześć i błogosławię każdą osobę, która teraz boryka się z jakimiśkolwiek rzeczami złymi, boryka się z rzeczami, które, Panie Boże, Ciebie nie chwalą, z grzechem, boryka się z tym, Panie Boże, że jest już poddana, wszystkiemu już ma dość. Proszę Cię podnieść, dodaj, Panie Boże, takiej Twojej siły ponadnaturalnej, takiej Twojej mocy, dzięki czemu ona będzie po prostu widziała, ta osoba, że jest szansa cały czas dla niej. Nie ma, że już jest koniec. Jest cały czas szansa, bo tu jeszcze żyjemy, tu jesteśmy do ostatniej chwili, do ostatniego momentu. Boże, ja Ci oddaję chwałę i cześć. Boże, dotykaj, prowadź, kieruj. Ty masz swój plan dla tej osoby. Modlę się teraz, abyś Ty, Panie, dotknął teraz, aby tak samo ci, którzy nas nie lubią, aby odeszli, byś dawał, Panie Boże, swoich naszych takich przyjaciół do nas, którzy będziemy razem funkcjonować dla tego jakiegoś tej jakiejś społeczności, zgromadzenia nowych ludzi. Proszę Cię, Panie Boże, dotknij, namaszczaj nas, powołuj nas do swoich celów, bo czekamy na Ciebie, Jezu. Czekamy na Ciebie z całym sercem i czekamy na nowe misje, na nowe wyzwania, na jakiekolwiek rzeczy masz dla nas. Alleluja, amen, amen. Słuchajcie, amen. Sorki znowu za długo, ale no tak to jest, no. <laughs> Nie potrafię czasami krócej. Mam tego wam tyle do powiedzenia, co się u mnie dzieje. Mogę gadać całe dnie i noce. Po prostu wiem, że każde dla mnie doświadczenie jest czymś nowym, czymś pięknym, czymś, co chcę się dzielić, czymś, co po prostu chcę wam pokazywać, jak Bóg do mnie mówi, by was zachęcić, jak zawsze inspirować, by zawsze was pobudzać do góry, nie na dół, by was gnoić. Ja chcę was zawsze podnosić do góry. Po prostu. Także amen. Napiszcie amen, gdy jesteście podniesieni po modlitwie, po słowach, czymkolwiek, po jakimś, może jakieś coś się wydarzyło w waszym życiu, napiszcie amen, że jest wam lepiej, że Bóg was dotyka, wam dał nową, nawet wam dał nową misję do spełnienia. Tym razem w dzisiejszym dniu misja jest nawet zrobienie, słuchajcie, dobrego obiadu, który będzie błogosławieństwem, że po prostu przyciągnie sobie piękną relację i moment, atmosferę, dzięki której wy po prostu będziecie mogli doświadczyć, że to tylko dzięki Bożej woli, że coś, nie wiem, pójdziecie na spacer, że spotkacie kogoś po drodze i po prostu powiecie komuś o Bogu, że podzielicie się czymś dobrym z tą osobą.
Nie mówię, że przez uczynki pójdziemy do nieba, nie chodzi o to, ale Bóg nas posyła w różne misje. W tym momencie byś wszedł w tym kierunku, tam do lasu, tam nad jezioro, tam nad morze, tam do jakiegoś miasta, cokolwiek. Wiecie, ile razy spotykam ludzi w mieście, w sklepie i naprawdę ludzie po prostu potrzebują rozmowy i potrzebują, że ktoś się nimi zainteresuje i nawet zagada cokolwiek, o nim po prostu z nimi po prostu pogada. Jest to po prostu cudowne doświadczenie. My nie wiemy, co jest w tych sercach, a może w tym momencie uratujesz nawet jego życie. Amen. Amen. <laughs>